Jestem Łukasz, a dzisiaj pokażę Wam, jak poprawnie zainstalować Tomb Raidera. Więc zaczynamy. Wchodzimy tam, gdzie zainstalowaliśmy grę. W moim przypadku to jest zainstalować. Nie, wchodzimy tam, gdzie zainstalowaliśmy, gdzie po prostu pobraliśmy grę z torrentów. Ja na przykład u mnie jest to pobrane i Tomb Raider Skydrow. Klikamy, bierzemy to. Włączamy yy, demona. Do demona będzie link w opisie. Tomb Raidera przenosimy do demona. Dobrze, włączamy. Kiedy, demo, kiedy Tomb Raider nam się przeniesie do demona, odpalamy go. W tej chwili włączy się takie coś. <clears throat> Klikamy uruchom setup. Tak, setup nam się uruchomi. Uruchomi nam się też takie okienko. Klikamy Next i postępujemy zgodnie z instrukcjami. Tutaj wybieramy folder, w którym chcemy zainstalować grę. Klikamy Next. Jeśli ktoś chce zainstal- jeśli ktoś chce zrobić sobie ikonkę na pulpicie, klik, to jest cały czas zaznaczone. Jeśli ktoś nie chce mieć ikonki na pulpicie, oznacza Create a Desktop Icon. Oto odznaczyć trzeba, a jak ktoś chce mieć, to zostawia. Klikamy Next. Install. Będzie nam się instalować gra. Gra powinna się zainstalować, no nie powiem, że po długim czasie, ale troszkę trzeba poczekać, więc wracam do Was za chwilę. Siemka, jestem. Kiedy nam się zainstalowało, wyskoczy nam takie okienko. Completed the Tomb Raider Setup Wizard. Yy, czyli, że to nam się zainstalowało, a ja wracam. Sorki za to krótkie cięcie, ale musiałem ten coś załatwić. Dobra, pojawi nam się takie okienko. Można kliknąć Install Microsoft DirectX, a po prostu nic nie klikać, ale nie trzeba klikać, wystarczy kliknąć Finish. Dobrze, wszystko jest dobrze. Teraz wystarczy wejść w komputer i otworzyć Tomb Raider. Oto o.
Kliknąć otwórz. Tak. Prawy przycisk myszy, otwórz. I tutaj jest folder Skydrow. Wchodzimy w niego. Kopiujemy te trzy pliczki. Kiedy mamy już je skopiowane, wystarczy wejść w komputer, w folder, gdzie zainstalowaliśmy grę. W moim przypadku to jest tak. Dysk lokalny C, Program Files, gdzie to jest? Square Enix i Tomb Raider. I tutaj wklejamy wszystko ten, wszystko co skopiowaliśmy i klikamy zamień w miejsce do, zamień w plik w miejscu docelowym. I robimy tak dla wszystkiego. Klikamy kontynuuj. Dobra, jestem. Kiedy wkleiliśmy te wszystkie pliczki, wszystko powinno nam działać. Odpalamy to za pomocą tomb raider kropka exe. A ja muszę zobaczyć D L C, Movies i Redist. No i to wszystko jest. Tu macie też, co możecie tego Directa zainstalować i wszystko powinno działać. A, Tomb Raidera nie odpalajcie skrótem na pulpicie, tylko Tomb Raidera wchodźcie w komputer i tam, gdzie zainstalowali, zainstalowaliśmy, u mnie to domyślna ścieżka Square Enix, o, Tomb Raider i to jest domyślna ścieżka i odpalamy za pomocą Tomb Raider exe. No i to już koniec mojego poradnika. To wszystko. Cześć!